Jarosław Gowin wykonał, można powiedzieć, sztukę naprawdę akrobatyczną, bo ogłosił, że jest jednocześnie w rządzie i w opozycji. To jest duże osiągnięcie gimnastyczne, ale trzeba też pamiętać, że w tego typu figurach nie da się wytrwać długo. I Jarosław Gowin, niezależnie od tego, ile ciepłych słów powie o naszym programie, bo tam widziałem mnóstwo inspiracji programowych Polską 2050, a więc ekologia, rozdział Kościoła od państwa, bycie w centrum. To wszystko już słyszeliśmy wiele razy, wiele z tych rzeczy również u Koalicji Obywatelskiej, dzisiaj słyszymy u Gowina, pewnie za chwilę usłyszymy u następnych. Cieszę się, że możemy być takim inspiratorem i dawać jakieś pomysły. Natomiast kiedy słucham i przyglądam się temu, zastanawiam się, czy on ma świadomość, jak bardzo powinien mieć świadomość, że to wcale nie jest tak, że w zasadzie to i tak go wszyscy na listy, ktoś go na listy weźmie. Że nawet jeżeli nie dojdzie teraz do odwrócenia tej większości, on nie przejdzie na stronę opozycji, to że opozycja i tak go weźmie albo PSL, albo my na listy, tworząc jakąś frakcję, jakiś blok centrowy w przyszłych wyborach, niezależnie od tego, kiedy będą. A kto to powiedział, że tak będzie? Gowin ma czas na decyzję teraz, dopóki Kaczyński nie ogłosił nowych wyborów, dopóki tych nowych wyborów nie ma. I droga Gowina do tego, żeby się na jakichkolwiek listach z kimś znaleźć, jest teraz. Jeżeli zdecyduje się przerwać w Polsce rządy Zjednoczonej Prawicy, no to wtedy będzie naszym partnerem. Jeżeli nie, no to będzie jednym z przeciwników politycznych. Jeszcze jedna taka wypowiedź bardzo mi się spodobała Jarosława Gowina na mój temat. Gdzie to było? Chciałbym wam to zacytować. A mam. Mam kłopot ze zrozumieniem jego fenomenu, to o mnie. Nie dawałem mu szans w wyborach prezydenckich, a on osiągnął dobry wynik. Nie wierzyłem też, że wytrwa na scenie politycznej. Pod tym względem Hołownia mi zaimponował. A jego poglądy to dla mnie mieszanka wątków chadeckich z lewicowymi. Powiedział to przywódca ugrupowania, które niedawno przyjęło na swój pokład posłankę lewicy Monikę Pawłowską, której poglądy trudno nazwać chadeckimi. Wydaje mi się, że one są w samej osi wręcz lewicowe, a więc panie premierze, jakby tu powiedzieć, jeżeli uważa pan, że ma pan kłopot z tym, że moje poglądy to dla pana mieszanka wątków chadeckich z lewicowymi, to proponuję malutki rzut oka na swoje własne podwórko.